Dzisiaj Pan Jezus podaje nam w dzisiejszym zestawie fragmentów objawienia taką lekarstwo na postawę, która wyrażana jest w słowach, że nam nie wolno nikogo osądzać, oceniać, opiniować. No ale okazuje się, że prorok Natan zrobił głęboki rachunek sumienia królowi Dawidowi. A ten rachunek sumienia polegał na tym, żeby mu uświadomić jego grzech. Tym, że nie zachował prawa Bożego. I to w kilku aspektach. I w przykazaniu nie cudzołóż, bo przecież, mój Boże, wyciągnął rękę po cudzą żonę. I w przykazaniu nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. A nade wszystko w przykazaniu nie zabijaj. Chociaż sam własnymi rękoma Uriasza Chetyty nie uśmiercił, ale zrobił to przez pośrednictwo innych. Tu natychmiast włączają się słowa wypowiedziane przez świętego Piotra w dniu zesłania Ducha Świętego, czyli w dniu Pięćdziesiątnicy, kiedy już będąc pełnymi mądrości, która z nieba zstępuje, ci, którzy do tej pory, czyli Kościół, nowonarodzony Kościół, który był do tej pory wystraszony, wylękniony, wychodzi do trudnej do zliczenia rzeszy ludzi, którzy zlecieli się na widok owego nadzwyczajnego wydarzenia mającego miejsce w Wieczerniku i zwrócił się ze słowami, które są no właśnie wyrzutem sumienia, rachunkiem sumienia dla jemu współczesnych. A mówił to nie do pogan, nie do obcych, ale do swoich. Tego Chrystusa, którego wyście zabili rękoma bezbożnych Rzymian, wskrzesił Bóg, a my tego wszyscy jesteśmy świadkami.
To rzecz bardzo istotna zresztą, kiedy wyciągniemy, sięgniemy do naszej nadprzyrodzonej pamięci, pełnej nadprzyrodzonej mądrości, to tam między innymi znajdujemy uczynki miłosierdzia nie tylko względem ciała, to nam idzie dużo łatwiej, chociaż również z dużymi oporami, ale łatwiej. Jeśli chodzi o politowanie się wobec ludzi głodnych, zziębniętych, nawet bezdomnych, ale są również uczynki miłości, miłosierdzia względem duszy człowieka. Jednym z tych uczynków miłości względem bliźniego, jego duszy nieśmiertelnej, jest uczynek, który określany jest błądzących upominać, grzeszących upominać, błądzącym dobrze radzić. Niezmiernie ważna posługa miłości wobec drugiego człowieka. I przyglądając się na świadectwo ewangeliczne w dniu dzisiejszym, gdzie no właśnie Pan Jezus wykorzystał nawet i warunki atmosferyczne do tego, żeby zrobić rachunek sumienia swoim apostołom. Czemu tak bojaźliwi jesteście? Czyżby wam wiary brakowało? Przygotowujemy się, już za kilka dni będziemy świętować Matki Bożej Gromnicznej, a tak naprawdę święto Ofiarowania Pańskiego, a jeszcze inaczej to święto Oczyszczenia Matki Bożej, bo te wszystkie prawdy, wydarzenia z historii zbawienia obecne są właśnie w dniu 2 lutego, kiedy obchodzimy tę uroczystość. Tam w ustach proroka Symeona znajdują się następujące słowa adresowane do Najświętszej Maryi Panny. A Twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. A Twoją duszę miecz przeniknie, aby wyszły na jaw, na zewnątrz, zamysły serc wielu.
Zdajemy sobie sprawę z tego, kim jest Najświętsza Maryja Panna. Że jeśli chodzi o cierpienie w jej przypadku, to ono żadną miarą nie może być określane jako kara Boża za popełnione grzechy, bo ona była wolna od grzechu pierworodnego i od grzechu osobistego uczynkowego, a jednak twoją duszę miecz przeniknie. Dobrze wiemy, będący następstwem grzechu cudzego, aby wyszły na jaw zamysły, czyli motywy działania serc wielu. Przyznacie, że Pan Bóg jest jednak genialny, jeśli chodzi o posługę upominania i pouczania każdego z nas.